Siemanko, cześć! Ja jestem Marcin, a w dzisiejszym filmie coś nietypowego. Przejściówka M dwanaście od naszego czerwonego kolegi. Z bliska. To jest taki adapter, dzięki któremu możemy naładować sobie baterię, nie mając przy sobie ładowarki do baterii, lub naładować sobie jakieś urządzenie typu telefon komórkowy, latarkę, cokolwiek, co jest zasilane z niskiego napięcia. Tu mamy kontrolkę naładowania baterii. W tym miejscu ładujemy naszą baterię, a wpinając tutaj w te miejsce, w te duże U S B, mamy ładowanie urządzeń typu telefon, yy, latarka. No co tam mamy takiego właśnie, żeby sobie naładować przez małe U S B. Jeszcze z tyłu tutaj mamy na tej naszej przejściówce wyjście na takie okrągłe. Nie wiem do czego to, co by można było tym naładować. Jeżeli macie pomysły, wiecie coś więcej na ten temat, to możecie pisać na dole w komentarzach. Ja nie wiem, dlatego nie będę się wymądrzał. Tu mamy jeszcze, y, pokazane rysunki. Jakby bateria była uszkodzona, jest naładowana, to, to kontrolka świeci na zielono. Jeżeli jest czy nie naładowana, ładuje się, no to jest na czerwono. Za chwilę Wam to wszystko pokażę. Stan naładowania baterii jest full. Jakbyście chcieli, jeszcze to Wam pokażę. Bo jeżeli bateria jest nie, nie naładowana do końca, no to mamy dwie kreski na przykład, jest tylko połowa baterii. Ładowanie. Załadujemy sobie całość. Ładowanie latarki czołowej. Kabel. Oczywiście mamy też taki kabel z Milwaukee w zestawie. Tak jak mówiłem. Tu, pyk. Otwieramy. Podpinamy latarkę.
Jest podpięta. Tu oczywiście nie pokazuje nam, nie wyświetla się, że ładuje. Tutaj tak samo odpalamy powerbank. No i voilà, jest ładowanie. Jeżeli nasza latarka będzie naładowana, będzie świeciła na zielono, tak samo jak normalnie z ładowarki sieciowej. Stan naładowania akumulatora. Ja używam tego głównie do ładowania właśnie takich rzeczy jak latarka na budowie, z tego względu, że czasami nie mam dostępu do normalnego napięcia dwieście trzydzieści woltów, żeby naładować urządzenie, dlatego do pomocy przychodzi mi taka przejściówka i zawsze latarka czołówka może być naładowania. Telefon tak samo, ja idę gdzieś na wycieczkę rowerową, zabieram to ze sobą i ładuję telefon. Wiem, że mi się nie rozładuje. To jest pewne. Te przejściówki jeszcze są używane do zasilania ubrań. Jeżeli chodzi o ubrania z Milwaukee, które mają podgrzewacze w sobie, to właśnie taka przejściówka jest potrzebna do tego, aby te ubranie podłączyć. To może jest, że przewód, który jest w tym ubraniu, jest właśnie na, na, na tą końcówkę, ale nie wiem, nie miałem z tym do czynienia, także nie będę się wypowiadał. Na pewno jest to fajne, jeżeli rozładuje Ci się bateria, wpinasz, możesz to naładować również yy, z ładowarki w samochodzie. Za chwilę przejdziemy do ładowarki w samochodzie i zobaczycie, yy, jak ładuję w samochodzie. Bo nie oszukujmy się, wycinając cokolwiek, rozładuje Ci się sprzęcior, wyciągasz, wpinasz tutaj i gotowe. Jak jest naładowane, możesz przystąpić do kolejnej pracy. Częściowo mamy już to omówione, teraz przejdziemy ładować baterię w przejściówce ładowarką sieciową. Później przejdziemy do busa tutaj, do kabiny, podłączymy to do gniazdka yy, ładowania z zapalniczki. Zobaczycie, jak to wszystko się podłącza i wrócimy tutaj z powrotem, omówimy kilka spraw i będziemy się żegnać do następnego filmu.
No i mam podłączone tutaj. Bardzo fajnie, moment. O, mam włożone do gniazdka zapalniczki. Tutaj zrobimy tak, żeby było widać. Przekręcam stacyjkę i się ładuje. Baterię można naładować również w samochodzie. Także jest to bardzo fajne urządzonko. Przydatny gadżet. Polecam. I również mamy kontrolę naładowania. Jak jest naładowane, świeci na zielono. Pokazuje na full. I bateria jest gotowa. Tak jak widziałeś, ładowanie bardzo prosta sprawa i w jednym, i w drugim przypadku. Także polecam ten sprzęcior, bo naprawdę robi robotę. Jeżeli mam być szczery, to używam już tego sprzętu około dwa do dwa i pół roku. Jestem z tego bardzo zadowolony i jak tego nie mam przy sobie, to czuję braki, że czegoś nie wziąłem ze sobą, bo jest to przydatna sprawa, nie? Bo czasami jest tak, że yy, ładowania, po-, potrzebuję mieć ładowanie cały czas przy sobie, żeby nie latać. Czasami jest tak, że nie możesz czegoś zostawić, yy, musisz tego pilnować, to jest to takie małe, zgrabne, że jesteś w stanie to włożyć do jakiegoś ze sobą, gdzie trzymasz tam narzędzia, czy nawet i do kieszeni. Jeżeli masz pojemne, to ciach, ciach wkładasz i, i po problemie. Do jednej kieszeni wkładasz powerbank, do drugiej latarkę i możesz coś tam działać dalej, nie pilnując i nie myśleć o tym, czy zaraz to nie zniknie z miejsca pracy. Także jeżeli się podobało, zostaw kciuka w górę, zostaw komentarz i do następnego filmu. Cześć!